Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie w PEPCO na przeglądzie. No i zobaczcie, co my tutaj mamy. Piękna, e, koszula, taka, taka tradycyjna koszula biała, czterdzieści złotych kosztuje. E, I ma tutaj taki guziczek, ani z przodu, y, krótsza, z tyłu dłuższa, bo też ostatnio, e, ktoś się zastanawiał, dlaczego to w ogóle jest tak szyte. No taka moda, tak się nosiło i tak, e, tak szyją. E, tutaj mamy też te paseczki, jak już jesteśmy, to Wam pokażę. czterdzieści złotych kosztuje i jest niebiesko-biała i jest również różowo-biała. Ale do czego ja idę? Idę do tej pantery, bo wjeżdżają też właśnie nowe, e, słuchajcie, nowe, e, kolekcje, nowe, e, właśnie takie, mm, e, nowa taka odzież modna, bo panterka co roku jest modna, więc ja też bym chciała ją Wam pokazać. Dobra, tutaj mamy taką spódnicę, jak widzieliście, z rozporkiem za czterdzieści pięć złotych do rozmiaru dwa iks el od rozmiaru S. Z tyłu ma, jak widzicie, e, kieszonki, tak jak w dżinsach. Wiem, że coś jeszcze jest do tego, ale jak tylko będzie, to Wam pokażę, e, bo dopiero weszłam, no i robię tutaj, e, rozeznanie, co tutaj, e, jest ciekawego. Zobaczcie, takie nowe ułożenie. Mm, przeważnie te koszulki gdzieś tam są na tych, e, takich pojedynczych półkach, a tutaj proszę bardzo, coś innego. Coś innego, inaczej położone. Oczywiście w dzisiejszym przeglądzie będą również dekoracje, więc mam nadzieję, że taki przegląd również Wam, e, przypadnie do gustu. E, dobra, co my tutaj mamy? Zaraz będziemy zerkać. Uwaga, uwaga, uwaga. Tu jest taka bluzeczka, e, na ramiona, a la Hiszpanka w prążki. I poczekajcie, zaraz zerkniemy, jaka jest cena, e, tej bluzeczki. Nie widzę na razie innego koloru. trzydzieści złotych od rozmiaru L, e, przepraszam, S do X L. Moje drogie panie, tylko do X L. E, dobra. Idziemy dalej. Widzę ładna, ładną bieliznę, to też Wam pokażę. Tutaj macie sweter, sweter w paski, pięćdziesiąt złotych kosztuje od rozmiaru S do rozmiaru L. Oczywiście rozmiar, e, L jest na mnie dobry. Ten, kto mnie zna, ten, kto mnie ogląda, to wie mniej więcej. E, no wiecie, ja też czasami, e, lubię na przykład na kimś coś zobaczyć i na przykład wiem, o, ona ma podobną figurę do mnie, e, albo jest grubsza, chudsza, no to wtedy ja już wiem, czy to będzie na mnie pasowało na przykład, nie? Czy w ogóle się za tym oglądać. Tu mamy sweter i ten sweter jest, e, słuchajcie, z taką złotą nitką, czterdzieści złotych, e, kosztuje do rozmiaru dwa iks L. Ja tu już się cieszyłam wiosną, że tu już idzie wiosna, a u nas śniegu napadało. Ciekawa jestem jak u Was, bo u nas już drugi dzień leży śnieg, dużo śniegu. Dobra, zobaczcie, jakie piękne, e, staniki możecie sobie kupić. Zaraz Wam pokażę majtki do tego. Mm. Taki, e, albo mężczyźni mogą kupić swoim, e, kobietom na walentynki. dwadzieścia pięć złotych kosztuje tylko ten stanik, więc w ogóle cena jest genialna. E, tutaj mamy też majtki do tego. Zobaczcie, tak one wyglądają i zaraz ja tutaj powieszę i zobaczymy, e, jaka jest cena. Pewnie nieduża, bo tutaj są fajnie, e, fajne właśnie ceny. dziesięć złotych kosztuje. No jak widzicie, tutaj macie też, e, motyw te, tych serduszek, a z tyłu macie po prostu, e, siateczkę taką podwójną.
No i tak to wygląda. I tam z tyłu macie jeszcze pełne majtki i one pewnie też są za dziesięć złotych. Już tutaj nie będę przedłużać, tyl-, przedłużać, <laughs> przedłużać, tylko idziemy dalej. Ostatnio Wam też pokazywałam tamte dresy męskie, ale też są te damskie. Może zaraz tutaj gdzieś podejdę, to Wam pokażę, ale nie jestem pewna, czy tu akurat są, bo dziecięce są. Ale też wjechały siedemnaście, za siedemnaście złotych klapeczki i co już widziałam? Na dziecięcym, słuchajcie, dziale są już kla-, klapeczki letnie. Matko, przecież tutaj są te, widzicie? Mówię Wam o tych bluzach, a tutaj akurat są, o tych bluzach i dresach, więc już Wam pokazuję. dwadzieścia pięć złotych kosztuje bluza do rozmiaru X X L. Tutaj ona ma taki, jak widzicie, taką gumę na dole. Zobaczymy, czy cena taka sama. Tak, cena taka sama i jak widzicie, e, na męskim był, e, zielony kolor i chyba granatowy, a tutaj macie cztery kolory. Różowy, niebieski, granatowy i zielony. Więc my, kobiety, mamy większy wybór. <laughs> Tutaj macie też za dwadzieścia pięć złotych dres, spodnie dresowe, więc, e, tak to wygląda. Przeskakujemy na, e, półeczki, słuchajcie, z dekoracjami i zaraz zerkniemy, co my tutaj mamy ciekawego. E, czy jest coś, czego Wam nie pokazywałam. E, już Wam pokazuję. Mamy tutaj taki, e, taki dywanik. Poczekajcie, zaraz ja tutaj, e, Wam pokażę. Tak on się prezentuje. Jak widzicie, on ma takie, e, taką jeszcze obszytą, e, jakby, mm, znaczy to nie jest koronka, nie wiem jak to się nazywa, może ktoś mi tu podpowie. dwadzieścia pięć złotych kosztuje i ma wymiary czterdzieści pięć na siedemdziesiąt centymetrów, ale jest naprawdę bardzo, y, fajny. Mi się ogólnie taki kolor bardzo podoba. Ogólnie marzy mi się, żeby, mm, cały dom był w takim kolorze, nawet kanapa, ale, y, to jest chyba nierealne. <laughs> Przy dzieciach i przy piesku to jest, to by było naprawdę bardzo ciężkie, ale jak patrzę gdzieś tam sobie na inspirację właśnie na, em, na jakieś tam domy, wiecie, jak tam gdzieś się coś ogląda, no to pięknie ludzie mają, tylko zastanawiam się, jak to właśnie utrzymują w czystości takiej idealnej, nie? dwanaście złotych kosztują, e, takie skrzaty i one tutaj, em, mogą utrzymać po jednym jajeczku, jak widzicie, mają taką miseczkę. No i wczoraj Wam mówi-, nie wczoraj, przepraszam, dwa dni temu Wam mówiłam o tych dzbankach. Ten dzbanek kosztuje dwadzieścia złotych, e, a do tego dzbanka możecie sobie dokupić również szklaneczki i już będziecie mieli taki secik, e, na lato, nie? Wypić sobie jakiś, jakąś lemoniadę na dworzu. dwadzieścia złotych kosztują cztery szklanki, więc fajnie, jedna wychodzi za piątaka, to jest dobra cena. Za pięć złotych, przepraszam, bo zaraz ktoś się przyczepi, że mówię za piątaka. Dobra, tutaj też jak widzicie, e, są bardzo ładne dekoracje, bardzo fajne poduszki. E, ten zając to w ogóle skradł moje serce, e, tamta zając poduszka, a tutaj jest taki zajączek za czterdzieści złotych, złoty. I ktoś z Was właśnie pytał o duże zające. No ten jest, zobaczcie, e, no już w miarę taki, e, Nie jest taki ogromny, ale jest duży, ale ten, zobaczcie, jaki śliczny, ten jest po prostu hicior, bardzo mi się podoba. Jest taki miły w dotyku, jak taki misiu, dwadzieścia pięć złotych kosztuje, ale jest po prostu śliczny. Jest leciutki, bardzo leciutki i bardzo ładnie wygląda. Lepiej niż te tutaj, y, kolczaste. <laughs> Ale co ja tutaj jeszcze widzę? Zobaczcie, tutaj jeszcze mamy takiego zajączka. No i tutaj też są jakieś kwiatuszki, ale ja zawsze mówię, że jak komuś się nie podobają na przykład sztuczne kwiatki, to może to wyciągnąć, dwadzieścia złotych to kosztuje, może to wyciągnąć i tam napakować sobie, e, czego tylko chce. No i tutaj jeszcze mamy takie, za dwadzieścia pięć złotych tu mamy taką panią zającową, a tutaj jak się przypatrzycie, to w okularach mamy pana zająca, więc też, e, można zrobić taką parę. Idziemy dalej. Oczywiście stoją też skrzaty, ale już skrzaty Wam pokazywałam. E, idziemy dalej, idziemy, idziemy. I ja sobie tutaj powolutku zerknę, czego Wam jeszcze nie pokazywałam. Co my tutaj ciekawego mamy. Jakby ktoś się pytał, to jestem w Aurze w Olsztynie, bo wiem, że dosyć sporo osób ogląda mnie tutaj z okolic, to, e, może sobie akurat, e, tutaj do Olsztyna podjechać, e, i zerknąć, co oni tutaj ciekawego mają. Wjechały również takie zajączki, e, zajączki takie drewniane, e, i ten kosztuje osiem złotych, ale nie wiem dlaczego, takie jakieś uszy ma krótkie, nie? Nie wydaje Wam się, bo mi się wydaje, że jakieś takie uszy krótkie. No i tutaj są takie mini zajączki. Ostatnio gderałam, że nie ma w ogóle zajączków takich malutkich w PEPCO, no to proszę bardzo. Wystarczy, że powiedziałam i już są. I tutaj są trzy kolory. Raz, dwa, trzy, tak? Trzy kolory. Mm, I one są po, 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 już Wam mówię, po pięć złotych. I mamy, e, żółty, zielony i różowy. Można sobie zrobić kompleciki. Zobaczcie, jakie ładne jajo w takie, e, właśnie stokrotki. I te stokrotki są teraz właśnie tutaj na czasie. To nowa kolekcja, siedem złotych kosztuje takie jajo. No i muszę Wam pokazać tą kurę, bo dzisiaj też z Mają się śmiałyśmy z tej kury i ona kosztuje osiem złotych. Ona była w tamtym roku, e, ale się śmiałyśmy właśnie z tego jej, em, naszyjnika z pereł. <laughs> Dobra, co my tutaj jeszcze ciekawego mamy? Są koszyczki, tam na dole są takie koszyczki. Ktoś się pytał, czy ten film jest, e, ostatnio wrzuciłam, czy ten film jest aktualny. Tak, w tym roku również są te koszyczki i powiem, że te koszyczki są, e, no, prawie w każdym PEPCO, w którym ja jestem, więc bez problemu, e, można dostać, e, taki koszyk. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy na, e, za trzydzieści złotych sto czterdzieści, słuchajcie, na sto osiemdziesiąt centymetrów. E, taki kocyk i podobno te gwiazdki świecą, jak się naś-, naświetli je światłem. E, ale ktoś mi na przykład napisał, że, e, że te koce nie świecą. Nie wiem, dajcie mi znać w komentarzu, czy wy też macie, e, tak, e, takie doświadczenie z tym kocykiem. Tutaj mamy taką skarbonkę jeszcze. Zobaczcie, tutaj mamy za dwanaście złotych taką skarbonkę. No i zobaczcie, jaki słodki misiu. I ten misiu, słuchajcie, to jest, To jest do tego dywaniku, coś tam Wam jeszcze chyba pokazywałam. Też dwanaście złotych kosztuje i tego, właśnie do tego misia jest jeszcze dywanik, poduszka, co tam było jeszcze? Nie mogę sobie teraz przypomnieć, ale, ale właśnie można sobie zrobić komplet. No i oczywiście pościel dla dzieciaków. I tu mamy taką pościel za czterdzieści pięć złotych, sto czterdzieści na dwieście centymetrów i pięćdziesiąt na sześćdziesiąt poduszka, a tutaj jest um, druga. No i tu jest pościel, no z tym misiem, słuchajcie, taka sama cena, tylko właśnie z tym misiem, więc jak widzicie, jak się szuka, to można dosyć sporo znaleźć. Tu Wam jeszcze te pokażę, bo może ktoś będzie zainteresowany, to tutaj macie z minionkami, sto czterdzieści na dwieście też taka sama, taki sam wymiar, sześćdziesiąt złotych kosztuje ta pościel. No i tu jest jeszcze Spider-Man, ale już nie będę wyciągała, bo zobaczcie, tutaj na rysunku jest narysowane, jak to wygląda. Więc tak to tutaj się prezentuje, ale ojejku, jakie to jest ładne, zobaczcie. Zobaczcie, jaka hawira. Dobra. Zobaczcie, można tutaj poukładać różne rzeczy, a jak na przykład chłopcy mają resoraki albo jakieś samochodziki, no to też fajna sprawa, nie? Można też tutaj e, właśnie mm, poukładać im, chociaż moi to mieli tyle, że piętnaście takich półek e, by nie starczyło, bo naprawdę mieli ich sporo, zbierali sobie. E, jeszcze mają do tej pory gdzieś tam pochowane. czterdzieści pięć złotych kosztuje ta półeczka, e, no ale, ale fajna, bardzo mi się podoba. Jest dużo zabawek, ale to zabawki może innym razem. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd, mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście zostawcie lajka, jeżeli dotrwaliście do końca, subskrybujcie, komentujcie, trzymajcie się, cześć, buziaki.